Witajcie, moi kochani. W poprzedniej odsłonie obiecałam Wam, że zajmiemy się początkami, czyli stworzeniem. Czym jest system, płaszczyzna czy przestrzeń, na której się znaleźliśmy. Odsuwam tutaj na bok wszelkie kwestie dotyczące świadomości czy fizyki kwantowej. Materiałów na ten temat jest bez liku, a pod filmem podam Wam te, które ja uważam za wartościowe. Póki co swoje rozważania sprowadzę do przyjrzenia się temu, co na temat początku świata mówią mity i wierzenia, najstarsze podania i pisma. Jaka według nich jest prawda o człowieku i jego stworzeniu. Co stało się u zarania jego powstania, a co okazało się w konsekwencji tak brzemienne w skutkach dla całej tej historii. Spojrzymy na to z wnętrza tej przestrzeni i zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi. Rzeczywistość to maja, jak mawiają Hindusi. Samo słowo oznacza coś, czego nie ma. Ułuda zasłaniająca rzeczywistość. W Pięcioksięgu, w księdze Koheleta, znajdujemy sentencję, że wszystko to marność nad marnościami. Ale to hebrajskie słowo hebel nie oznacza marności, a dym, mgłę, parę wodną. Prawidłowe tłumaczenie w takim razie powinno brzmieć ulotne, jakże ulotne. Kohelet postrzegał rzeczywistość jako ulotną iluzję. Wiele rdzennych kultur postrzega życie jako sen. Dlaczego o tym mówię? Bo jak się przekonamy, to, co uważaliśmy za pewnik, przyjmując niejako a priori, nie do końca jest tym, czym się wydaje. Podam wam prosty przykład. Znamy historię o stworzeniu Adama i Ewy. Ale Adam w Biblii to nie imię własne. Bóg mówił, czyńmy Adama. Adam to po hebrajsku ludzie. I to słowo w tym języku występuje tylko w liczbie mnogiej. Tak jak w naszym języku na przykład, no nie wiem, spodnie. Automatycznie zmienia się więc kontekst przekazu z pierwszego rozdziału Księgi Rodzaju, gdyż Bóg mówi, uczyńmy ludzi. Ponadto słowo Adam jest rdzeniem hebrajskiego słowa Adama, czyli ziemia, z której Bóg stworzył tychże Adamitów. Widzimy więc, że w tej tradycji, w najstarszych źródłach mowa jest o stworzeniu nie pojedynczego człowieka, a ludzkości z tej samej materii, z której owa przestrzeń się składa. Tą iluzoryczną przestrzeń zapełniło nagle wiele ludzkich bytów, a dodatkowo biblijny Bóg mówi do siebie w liczbie mnogiej.
Chcę, żebyśmy temu dobrze się przyjrzeli, bo to, co zobaczymy, dużo nam wyjaśni. Pierwszy rozdział Księgi Rodzaju mówi: Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód. Bóg stworzył coś na kształt BIOSa w komputerze. Jeśli prześledzimy kolejne etapy stworzenia, to wygląda to jak celowe, etapowe wprowadzanie poszczególnych elementów gry komputerowej. Bóg nazywa i się staje. Bóg rzecze i się dzieje. Dzieje się według słowa Jego. To jak kod, język programisty. Czy zwróciliście uwagę, z jaką precyzyjną kolejnością budowane jest to środowisko, którego zwieńczeniem jest stworzenie ludzkości? Oczywiście Biblia powstająca w babilońskim kręgu kulturowym nie mogła nie czerpać z tradycji asyryjskiej. W tym przypadku z Enuma Elisz, najpopularniejszego w owych czasach mitu o stworzeniu. W Enuma Elisz to Marduk jest tym stwórcą, który w tradycji judaizmu staje się bogiem Jahwe. Przyjrzyjmy się prehistorii biblijnej. Dotyczy ona czasów, w których Izraelici jako tacy praktycznie nie istnieli. Przypisywanie poszczególnych ksiąg autorstwu Salomona czy Mojżesza ma charakter, powiedzmy, czysto symboliczny. To zbiór przypowieści, które zmieniały swoją treść na przestrzeni dziejów i które w pierwotnej formie całe wieki mogły krążyć w tradycji ustnej. Ale wcale też tak nie musiało być. Autorzy znali bowiem o wiele starszą wersję w postaci Enuma Elisz i na jej podstawie mogli stworzyć zupełnie nową mitologię. Pamiętacie z poprzedniego odcinka, jak mówiłam, że mity są modyfikowane wraz z rozwojem cywilizacyjnym i dostosowują, czy może można powiedzieć aktualizacje, aktualizują swoje treści. To właśnie jest słowo klucz. I to jakże nam znajome. <laughs> Aktualizacja. Nowa wersja zastępuje starą. To tak jak w oprogramowaniu. Aktualizacje są nowymi wersjami programów, zastępują poprzednie wersje i uzupełniają je. Tak mówi Wikipedia. Mówi się w tradycji biblijnej, że te teksty są tekstami natchnionymi. A jeśli przyjmiemy, że to była forma aktualizacji i to, co nazywamy prehistorią biblijną, zostało wgrane owym autorom natchnionym w ramach uzupełnienia, Słuchajcie, już nawet bibliści mówią, że ta historia jest jedynie alegorią i nie należy traktować jej dosłownie w ramach historycznych. Pod filmem wrzucę wam linka do programu wybitnego polskiego biblisty i tłumacza Marcina Majewskiego i naprawdę warto obejrzeć. Wiele tematów, które tutaj poruszam, tam są dokładnie opracowane i przekazane, więc odsyłam Was do naprawdę wiarygodnego źródła. Założeniem tego kanału jest przeprowadzenie pewnych studiów popartych rzetelną wiedzą, które ma nam dać odpowiedź na pytanie, kim jesteśmy. Wiele materiałów będzie zawartych w linkach pod filmami, żebyście Wy również z tą wiedzą się zapoznali i wyciągnęli własne wnioski, którymi oczywiście możecie się podzielić w komentarzach lub drogą mailową. Dobrze, <clears throat> cofnijmy się więc do wcześniejszego eposu o stworzeniu Enuma Elish. Tu Marduk, protoplasta Jahwe, zwraca się do innych bogów. Istnieje spór wśród biblistów odnośnie słowa Elohim, wielokrotnie używanego w Biblii na określenie Boga Jahwe. Elohim to liczba mnoga rzeczownika El, Bóg. Więc mamy tutaj pewne nieporozumienie. Bóg mówi, uczyńmy Adama, albo Bóg mówi, pomieszajmy im języki. Wygląda to tak, jakby celowo aktualizacja pominęła ten wątek, bo nie miał on być przedmiotem oczywiście owej aktualizacji. Zauważcie, Pięcioksiąg był tyle razy poprawiany, przepisywany i uzupełniany, a tej ogromnej nieścisłości jednak nie zmieniono. Wygląda to tak, jakby ci, którzy pracowali na przestrzeni wieków z tymi tekstami, mieli w tym względzie zablokowane postrzeganie, jakby ta nieścisłość celowo miała przetrwać do naszych czasów. Wiecie, im bliżej naszych czasów, <laughs> tym bardziej ukazuje się nam iluzoryczność wierzeń religijnych. Okazuje się, że niosą one jedynie informacje, a może raczej przechowują informacje. Dla kogo? W jakim celu? O tym będzie mowa w następnych programach. Zagłębiając się w mity i wierzenia różnych kultur, widzimy zadziwiające podobieństwa. Dlatego też odsyłam Was do wyników rzetelnych badań językowych, a nie do ogólnie pojętej ezoteryki, abyśmy zobaczyli, jaki jest stan faktyczny. Co mówi nam na ten temat wiedza. A wygląda to tak, jakby wszelkie wierzenia pochodziły z jednego źródła. I zaryzykuję stwierdzenie, że im dalej się cofamy, tym paradoksalnie bliżej prawdy się znajdujemy. Zauważcie, we wszystkich największych systemach wierzeń występuje politeizm.
We wszystkich nich dochodzi do interakcji bogów i ludzi. W największych systemach kreacja, stworzenie tego systemu jest niemal natychmiastowa. Ludzie zostają stworzeni z materii tej przestrzeni i nie ma tu miejsca na ewolucję. A teraz spróbuję zmienić i poszerzyć waszą percepcję. Nakreślę wam pewien obraz, jak może wyglądać prawda o początku. Jeśli jesteście gotowi, zabieram was na naszą pierwszą wspólną wycieczkę za zasłonę iluzji. Ta bajka zaczyna się tak. Dawno, dawno temu, a jednocześnie w każdym momencie istnienia wszechrzeczy, źródło, które jest wszystkim i wszystko zawiera, postanowiło utworzyć przestrzeń inną niż wszystkie i zasiedlić ją istotami innymi niż wszystkie. Wydzieliło więc w sobie miejsce odpowiednie na to przedsięwzięcie i przystąpiło do aktu tworzenia. A że źródło jest wszystkim, jest również każdą ideą, każdym potencjałem, wszystkiego, co tylko możecie sobie wyobrazić i o czym nie macie pojęcia. Tworzyło więc ono ową przestrzeń krok po kroku, wyłaniając siebie i ucieleśniając każdy jej element, zostawiając w nim cząstkę siebie, bo wszak wszystko jest nim. I tak stało się ziemią, wodami, niebem, gwiazdami, nocą i dniem, całym żywym stworzeniem. Obdarzyło tą przestrzeń dostępem do każdej idei i każdego potencjału tak, aby mogła się rozwijać w nieskrępowany niczym sposób. Podarowało tej przestrzeni jeszcze jedną piękną właściwość. Słowo w niej stawało się ciałem. Na koniec stworzyło istoty, którym ową przestrzeń powierzyło. Obdarzyło je intelektem i duszą, czyli cząstką siebie, która była niczym twardy dysk zapisujący i przekazujący wszystko, co zadziewało się w tej przestrzeni do źródła, widziane ich oczami i odczuwane ich sercem. Źródło pogrążyło się w sobie i zaczęło odczuwać wszystko, co działo się w tym nowym stworzeniu. Ludzie żyli, rozmnażali się i poznawali miejsce swojej egzystencji. Nie mieli żadnej historii. Nie wiedzieli, kim są, ani skąd się tu wzięli. Tego dopiero mieli się dowiadywać wraz z własnym rozwojem. Wszystko toczyło się własnym rytmem, gdy nagle wydarzyło się coś, co całkowicie zaburzyło tą przestrzeń. I tu muszę powiedzieć, ciąg dalszy nastąpi, bo kolejną <laughs> część tej bajki usłyszycie w następnej odsłonie na kanale. Powoli będziemy zbliżać się do końca. Ale właśnie na koniec chcę Wam zadać pewne pytanie, z którym Was zostawię.
Co by było, gdyby wszystko, o czym mówi nauka na temat tego, jaka była historia Ziemi przed pojawieniem się człowieka, było częścią programu, wgraną przez głównego programistę w trakcie aktu stworzenia? Jeśli przed stworzeniem człowieka nie było żadnej historii, powiecie, ale znajdujemy kości dinozaurów, etc. Tak, to prawda. Ale dobry programista potrafi tak stworzyć środowisko gry, żeby zawierało już wszystko, gdy gracz do niej przystępuje. Wszystko już jest. Jedynie interaktywnie się zadziewa. Z tym Was zostawiam. Polecam linki pod filmem. Zdobywanie wiedzy jest tak naprawdę osobistym doświadczeniem. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.